A gdyby jednak było coś więcej niż ta szklanka wody? Nie wiesz, że szukasz, ale wiesz, że pragniesz. Skrolujesz, kupujesz, podróżujesz. Uciekasz, myśląc, że to wszystko zapełni pustkę, którą czujesz. Czujesz to w chwilach ciszy, kiedy świat milknie, kiedy zostajesz sam ze sobą. Wszyscy spragnieni, przyjdźcie do wody. Tą pustkę może wypełnić tylko Bóg. Ezechielowi została ukazana wizja. Widział on źródło wody wypływające ze świątyni. Teraz zobaczcie, co jest napisane na temat tej wody. Dokądkolwiek ta rzeka dociera, tam zaczyna roić się od istot żywych. Uzdrawia ona wodę swoim nurtem i sprawia, że pojawia się wkrótce mnóstwo ryb. I dalej czytamy. A nad rzeką, na obu jej brzegach rosnąć będą przeróżne drzewa owocowe. Ich liść nie zżółknie i nie zabraknie na nich owoców. Co miesiąc dojrzewać będą świeże, gdyż woda w rzece wypływa ze świątyni. Owoce drzew będą źródłem pożywienia, a ich liście będą niosły uzdrowienie. Strumień wody, który zaczyna się jako mały potok, przeradzający się w wielką rzekę dającą życie, niosącą uzdrowienie, jest to obraz działania Ducha Świętego od czasów Jezusa Chrystusa. I teraz wyobraź sobie, że stoisz nad brzegiem rzeki z wodą żywą, a w dłoni trzymasz kurczowo tą jedną szklankę z wodą, którą oferuje ci świat, którą pijesz i ciągle pragniesz. Stoisz i czekasz, nieświadomy, że kiedy raz napijesz się wody żywej, to pragnienie ustanie. Woda w szklance to zwyczajnie wszystko, co oferuje ci świat. Przyjemności, pieniądze, sława. To wszystko daje chwilową ulgę, chwilowe pocieszenie, ale pragnienie nadal wraca. Te rzeczy nie są w stanie wypełnić człowieka na zawsze. I wtedy pojawia się Jezus Chrystus i mówi, że możesz przyjąć dar wody żywej i przestaniesz pragnąć i odnajdziesz sens życia. Fakt, że człowiek w około siedemdziesięciu procentach składa się z wody i ciągle musi pić, żeby żyć, jest piękną alegorią do wody żywej i potrzeby ciągłego napełniania się Duchem Świętym. Mamy w sobie tyle życia, a ciągle czujemy, że czegoś brakuje, bo zwykła woda nie wystarczy. Potrzebujemy nie tylko tej wody, która nas nawadnia, ale tej, która nas samych czyni źródłem.